I dajmy mu puszysty ogon i trzy kropki na głowie. Okej, ale co gdyby zrobić to tak? Ale tak. Okej. Ale po co? Tak o. Dlaczego zajęło ci to tak długo? Ty leniu, marsz 20 kolejnych kółek. Przepraszam, czy mógłby mi pan podać te krakersy? To nie te, które chciałem. Dzień dobry, chciałbym się nauczyć jeździć samochodem. O, jestem taki podekscytowany, by się rozpakować i rozgościć w moim nowym domu. A no tak, nikt nie tworzy rzeczy z myślą o niskich ludziach. Oni przecież nie istnieją. Prawie bym zapomniał. Czas, by kupić nowe ciuchy. Wygląda naprawdę przepysznie. Myślę, że też chciałbym tego spróbować. O nie. Hej, czy mógłbyś zabrać dla mnie pewną rzecz, kiedy będziesz w kuchni? Pewnie, stary. Hej, czemu nie zabrałeś dla mnie tej rzeczy? Stary, ona jest jakby na suficie.
O mój Boże, jesteś strasznie mały. Z jakiegoś arbitralnego powodu nie spodziewałem się, że będziesz aż tak niski. Twój poziom bycia niskim jest dla mnie zadziwiający. To bardzo niezwykłe i szokujące odkrycie. Jesteś bez wątpienia bardzo niski. Jestem świadom.